Witajcie w omówieniu ósmego odcinka trzeciego sezonu Demon Slayera. Odcinek jest jednym z tych z cyklu mamy totalnie brzydką mangę, więc zróbmy z niej arcydzieło. Dostajemy backstory Muichiro, które w mandze było znacznie brzydsze i nie wywarło na mnie takiego wrażenia jak teraz. Byłem bardzo zachwycony tłami oraz przyrodą w Vinland Sadze, a tu przyszedł Demon Slayer i przebił. Ale już dość zachwycania się animacją. Omówmy sobie fabułę. Muichiro żył w górach z bratem, bliźniakiem o imieniu Yuichiro oraz rodzicami. Niestety rodzice braci Tokito odeszli przedwcześnie i powiem tak, śmierć ojca Muichiro była mocną sceną. Te pioruny, ten deszcz, to cieniowanie. Subarashi. Bracia Tokito byli swoimi totalnymi przeciwieństwami. Muichiro był taki spokojny, dobry, wstydliwy. Kiedy Muichiro był no okrutny. Nie dało się go lubić w tym charakterze. Po utracie wspomnień Muichiro przyjął nieco jego charakteru. I to było powodem, dlaczego na początku za nim nie przepadałem, ale w końcu się zrehabilitował i odzyskał siebie. Dowiadujemy się też, że Muichiro i Yuichiro są potomkami użytkownika oddechu słońca. Tylko pytanie, którego? Yorichiego? Czy kogoś innego? Manga prawdę wam powie, ale ja tego nie zrobię. Śmierć Yuichiro była okrutna, jak ten demon pozbawił go ręki. To backstory jest bardzo smutne i w sumie bardzo podobne do backstory braci Shinazugawa, ale jednak różni się nieco i jest znacznie dłuższe. Ciekawi mnie, czy demon, który ich zaatakował, był zwykłym demonem, który szukał ofiar, czy został tam wysłany przez Muzana, bo wiecie, w końcu są oni potomkami użytkownika oddechu słońca. Po flashbackach w końcu mamy pieczęć Muichiro, która mnie zaskoczyła, bo we wszystkich tych fanowskich animacjach była błękitna, a tu myk jest czerwona. Zostałem przez to zmylony. Dalsza część odcinka to walka z piękną animacją. Poznajemy kolejną umiejętność Gyokko. Potrafi on tworzyć maski ośmiornicy. Czy to Chainsaw Man nawiązanie? Oczywiście, że tak. Cały rozpierdziel nie powstrzymuje Haganezuki przed szlifowaniem miecza. Mamy też wspominkę o poprzednim kowalu Muichiro, który zmarł na chorobę serca. Wygląda na to, że był on jedyną osobą, która rozumiała Muichiro. Nie wiem jak, ale oddech mgły Muichiro jest lepiej zanimowany od oddechu mgły pewnych typiarzy w mojej szkole. Muszą się postarać o większy budżet na animację, bo taki mały Muichiro bierze większe buchy od nich. Podsumowując, odcinek był bardzo dobry, skupił się wyłącznie na Muichiro, co jest fajne. Fajnie się omawia odcinki skupiające się na jednym wątku. No nic, zapraszam na Discorda, link w opisie, do usłyszenia, see ya.